Tekst manny na dwudziestego czwartego lipca. Wiele może żarliwa modlitwa sprawiedliwego. Jakuba rozdział piąty werset szesnasty. Komentarz parauzyjny. Społeczność z Panem w modlitwie wzmacnia zaufanie w Pański nadzór nad naszymi sprawami, wzmacnia wiarę we wszystkie wielkie i kosztowne obietnice Jego słowa, podnosi świadomość Jego kierownictwa w przeszłości i teraźniejszości, wzmacnia miłość do wszystkich braci w Chrystusie, oraz wzbudza troskę o ich powodzenie i duchowy postęp. W ten sposób modlitwa ściśle i czynnie utożsamiana jest z postępem w sprawach duchowych, w rozwijaniu owoców ducha wobec Boga, braci i wszystkich ludzi. Reprint numer dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa. Komentarz epifaniczny. Sprawiedliwym człowiekiem jest ten, kto jest zarówno usprawiedliwiony, jak i poświęcony. Jako taki, ma on dostęp do Ojca, w Chrystusie przez jednego Ducha, w pełni upewniony, że jego modlitwy zanoszone w imieniu i przez zasługę Chrystusa będą wysłuchane. Jego modlitwy są zatem skuteczne w uzyskiwaniu boskiej odpowiedzi, są też żarliwe, gdyż wypływają z gorących pragnień zdobycia tego, co uwielbi Boga w Chrystusie. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Piąta Mojżeszowa rozdział dziewiąty wersety od osiemnastego do dwudziestego. Potem upadłem przed Panem jako i pierwej, przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy, chleba nie jadł, i wody nie pił dla waszych wszystkich grzechów, które miście zgrzeszyli, czyniąc złość przed oczyma pańskiemi, i drażniąc go. Bom się bał onej popędliwości i gniewu, którym się był zapalił Pan przeciwko wam, aby was wytracił, i wysłuchał mnie Pan i tym razem. Na Aarona też rozgniewał się był Pan bardzo, chcąc go zatracić, tedym się też za Aaronem modlił tegoż czasu. Jozuego rozdział dziesiąty werset dwunasty. Tedy mówił Jozue do Pana, dnia, którego podał Pan Amorejczyka w ręce synom izraelskim, i rzekł przed oczyma Izraela, słońce w Gabaon zastanów się, a miesiącu w dolinie Ajalon. Pierwsza Samuelowa rozdział dwunasty werset osiemnasty. Przetoż wołał Samuel do Pana, i puścił Pan gromy i deszcz dnia onego, i bał się wszystek lud bardzo Pana i Samuela.
Druga Królewska rozdział dwudziesty wersety od drugiego do piątego. Wtedy obrócił Ezechiasz twarz swoje do ściany i modlił się Panu, mówiąc: proszę, o Panie, wspomnij teraz, żem chodził przed Tobą w prawdzie i w sercu całym, czyniąc to, co dobrego jest w oczach Twoich. I płakał Ezechiasz płaczem wielkim. Ale jeszcze Izajasz nie wyszedł był do półsieni, gdy się słowo Pańskie stało do niego, mówiąc: wróć się, a mów do Ezechiasza, wodza ludu mego, tak mówi Pan, Bóg Dawida, ojca Twego, wysłuchałem modlitwę Twoje, a widziałem łzy Twoje, oto ja uzdrawiam Cię, dnia trzeciego wnijdziesz do domu Pańskiego. Psalm dziesiąty werset siedemnasty. Żądości pokornych wysłuchiwasz, Panie. Utwierdzasz serca ich, nachylasz ku nim ucha Twojego. Psalm trzydziesty czwarty werset szesnasty. Oczy Pańskie otworzone są na sprawiedliwych, a uszy Jego na wołanie ich. Psalm sto czterdziesty piąty werset osiemnasty. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy Go wzywają w prawdzie. Przypowieści Salomonowe rozdział piętnasty werset dwudziesty dziewiąty. Dalekim jest Pan od niepobożnych, ale modlitwę sprawiedliwych wysłuchiwa. Rozdział dwudziesty ósmy werset dziewiąty. Kto odwraca ucho swe, aby nie słuchał zakonu, i modlitwa jego jest obrzydliwością. Ewangelia Jana rozdział dziewiąty werset trzydziesty pierwszy. A wiemy, iż Bóg grzeszników nie wysłuchiwa, ale jeśli by kto chwalcą Bożym był i wolę Jego czynił, tego wysłuchiwa. Pierwszy Jana rozdział trzeci werset dwudziesty drugi. I o cokolwiek byśmy prosili, bierzemy od Niego, bo przykazania Jego chowamy i to, co się podoba przed obliczem Jego, czynimy. Pieśni jeden, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, dwieście osiemnaście, trzysta dwadzieścia trzy, dwieście trzydzieści dziewięć, dwieście siedemdziesiąt cztery. Wiersze Brzasku, pięćdziesiąt, ufaj mu bardziej. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy siedemset czterdzieści cztery. Pytania, o co modliłem modliłam się skutecznie w tym tygodniu? Jak przezwyciężałem przezwyciężałam występujące w tym przeszkody?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.